Co wyrabiasz, o mój Boże? Trzeba by mi być w rozpaczy, żebym tylko czasu miała.
Co się stało? Co się dzieje?
Jeszcze mi się w oczy śni, jakim przodkowom słuchała. Chcesz tu zostać?
Cóż w tym złego?
Miej rozsądek.
Cóż mi z niego? Kiedy już jest dowiedzione, że rozsądku zwykłą drogą niezawodnie połączone losy nasze być nie mogą. Po cóż w dawnej trwać cholerze, dalej żwawo manowcami, gdzie zadnieje brzask nadziei, gdzie mniej ciemno jest przed nami. Nie rzucajmy na bok okiem, bo przepaści pewnie w koło, ale niebo wzniósłszy czoło, śmiałym naprzód idźmy krokiem. A jeżeli stałość będzie towarzyszyć w naszym pędzie, mimo sporu przeszkód wielu dojdziem przecież kiedyś z celu.
Dobrze mówisz. Idźmy śmiało. Prostą drogą zyszczymy mało. Przekonałeś, przyjacielu. Lepiej mówisz niż dziś rano, gdyś ucieczkę z sobą radził. Ale nuż by cię poznano, nuż by babci ufność zdradził.
Dzień dobry Państwu. Z wielką przyjemnością zapraszam dzisiaj na chwilę rozmowy z dyrektorem artystycznym Teatru imienia Cypriana Norwida, panem Zygmuntem Bielawskim. Przede wszystkim dziękuję, dziękuję panu serdecznie, że w nawale zajęć znalazł pan chwileczkę czasu dla nas i zechciał pan mm, porozmawiać. Y, może zacznijmy od tego, czy to, że objął pan dyrekcję Teatru Norwida w Jeleniej Górze, znaczy, że zerwał pan zupełnie swoje kontakty z Wrocławiem, czy też niezupełnie?
Boże broń! W Teatrze Polskim, w którym pracuję od sześćdziesiątego trzeciego roku, no jak stary dom się zakorzeniłem. <clears throat> Było to jednym z warunków przyjęcia obowiązków w Jeleniej Górze, że będę się starał w miarę swoich sił, preferując oczywiście Jelenią Górę i pracę tu, nie zrywać swoich kontaktów z teatrem w Jeleniej, we Wrocławiu. No chociażby z tego powodu, że <clears throat> głównie jestem aktorem, Jako reżyser występuję od, od siedmiu lat, a od trzydziestu jeden jestem aktorem. No i mm, obecność w Teatrze Polskim we Wrocławiu pozwala mi na kontakty z takimi reżyserami jak pan Jerzy Jarocki, jak pan Jerzy Grzegorzewski, który będzie reżyserował w tym sezonie, jak pan Falk, jak pan Wajda. Są to najwybitniejsi twórcy, którzy zainteresowani są współpracą w Teatrze Polskim we Wrocławiu. Kontakt z nimi pozwala mi na poszerzenie moich umiejętności, na podpatrzenie ich mistrzostwa. No i skromnie myślę, że przynajmniej jakąś niedużą część tej wiedzy, którą tam posiądę, jestem zresztą w tej chwili w próbach u pana Jerzego Jarockiego w Płatonowie Czechowa, będę mógł przenieść do Teatru Jeleniogórskiego. I to jest powodem głównym mojego takiego rozdwojenia, no i oczywiście olbrzymiego wysiłku uczestniczenia prawie jednocześnie w tych dwóch miastach. Dowodem tego może być, że wyjechałem dzisiaj o siódmej rano, a dopiero w pół do dziesiątej dotarłem do Jeleniej Góry ze względu na warunki atmosferyczne. Ale to pozwala mi przy okazji jak gdyby wypróbować własne siły i udawać ciągle, że jestem jeszcze pełen sił i zachować młodość.
Ja myślę, że nie musi pan tego udawać, panie dyrektorze, ale niemniej jednak my tutaj wszyscy w teatrze z dużą obawą patrzymy na pańskie wyjazdy, szczególnie rzeczywiście w tę pogodę do Wrocławia. Ale dobrze, czyli jednak ta sytuacja według pana takiego rozdwojenia i takiego podziału pewnego jeszcze na razie jest możliwa.
No, ona jest możliwa jeszcze z jednego powodu. Ja y, napotkałem tutaj w Jeleniej Górze wyjątkowe warunki, jeżeli chodzi o ludzi, którym nie y, bliskim jest teatr, nieobcym są jego problemy i sprawy, a mówię o mm, gospodarzach mm, tego województwa, tego miasta. Y, Atmosfera tej życzliwości pozwala mi na odwagę, pozwala mi na to, że, że odważam się po prostu uczestniczyć w pracach tutaj w teatrze i jak gdyby aklimatyzować się w środowisku jeleniogórskim. Mało, okazuje się, że w moim wieku też można się zakochać, może ostatnią miłością.
I ja po prostu zaczynam czuć olbrzymi afekt, jakim jest lokalny patriotyzm. Natomiast chciałbym tu wymienić dyrektora infrastruktury województwa, pana dyrektora Raksę, który z olbrzymią życzliwością pomaga nam przetrwać te ciężkie czasy. A oprócz tego <clears throat> bardzo mi bliski mojemu sercu, pełniący obowiązki dyrektora naczelnego, a niestety nieobecny w tej chwili, pan dyrektor Krzysztof Dubiel, który, który jest pełen olbrzymiej pasji i dużych zdolności, w którym jako i aktor, i człowiek teatru pokładam olbrzymie nadzieję, że będzie należał do tego młodego pokolenia, które wkroczy jako pokolenie dyrektorów, menedżerów i przeprowadzi nasze teatry przez wszystkie rafy rzeczywistości, w której żeśmy się znaleźli. I to mi pozwala jak gdyby pomniejszyć tę palpitację serca, a lęków mam co niemiara, jako że no, późno pełnię tę funkcję. Ale wynika to może też z pewnych skłonności pokoleniowych, ponieważ moi rodzice byli nauczycielami, ja przez kilkanaście lat wykładałem w Akademii Ekonomicznej i chciałbym jak gdyby podzielić się, szczególnie w tym młodym zespole, który tutaj staram się skompletować Teatru Jeleniogórskiego. Chciałbym przekazać swoje doświadczenia teatralne, chciałbym przekazać swoje umiłowanie teatru, bo to wydaje mi się jest najistotniejsze.
A to rzeczywiście cenne podkreślenie. To chyba jest najistotniejsze. Panie dyrektorze, ja wiem, że y, dyrektorowi artystycznemu, reżyserowi jest y, trudniej może oceniać y, pracę teatru, którym kieruje. Poza tym y, czas pańskiej dyrekcji jest jeszcze stosunkowo krótki. Ale może pokusiłby się pan o już może na tym półmetku sezonu o dokonanie pewnego może króciuteńkiego omówienia tego, co y, było zrobione do tej pory. Zanim przejdziemy do tego, co jest w chwili bieżącej.
Pani Urszulo, pani mi zadaje nieprawdopodobnie podchwytliwe pytanie, nie mówiąc o tym, że na to pytanie jeszcze nie jestem w stanie odpowiedzieć. Jest to zaledwie parę miesięcy.
Znajdujemy się w sytuacji, gdzie zaskoczenia najprzeróżniejsze i nie zawsze na plus na, spotykają nas prawie każdego dnia, każdego tygodnia, gdzie nasze marzenia i wyobrażenia o, o planach repertuarowych, o dokonaniach artystycznych z natury rzeczy muszą być korygowane przez dzień codzienny, przez wszystkie dotkliwości tego dnia, przez no, kłopoty finansowe, gdzie powiedzmy już wypadły nam tytuły, które planowaliśmy w tym sezonie, może troszkę na wyrost planowaliśmy, gdzie okazało się, że rzeczywistość skrzeczy i że no jak brakuje tych armat, to wtedy należy wrócić do korkowców i trzeba <laughs> próbować realizować to y, środkami, jakie się posiada. I tutaj wydaje mi się, że ponieważ mam jak gdyby <clears throat> potencjalny optymizm i ciągle wierzę, że, że nawet w najczarniejszej rzeczywistości możemy znaleźć jakieś rozjaśnienia i że one są motywem naszego istnienia. Poza tym, że marzenia, jeżeli spełniają się nawet w dziesięciu do piętnastu procentach, to już są na swój sposób sukcesem. Stąd y, to, czego dokonujemy w tej chwili, jest pewnym utrzymaniem potrzeby, wyartykułowaniem tej potrzeby przez zespół, przez cały zespół, mówię nie tylko artystyczny, ponieważ wiele lat pracuję w teatrze i tak znakomitej atmosfery w zespole, którego nie oglądamy na scenie, w zespole i technicznym, i w wszystkich służbach pomocniczych, ja no, chyba nie spotkałem. I to jest, to jest ta niesłychana wartość, że w tej chwili jak gdyby my zaczynamy tworzyć pewną rodzinę. Ludzi, którzy jadą na tej tratwie, szarpanej na różne sposoby, oczywiście często się moczymy, ale jak gdyby znajdujemy wspólny cel. No, nie wiadomo, czy dotrzemy do tego celu, ale w każdym razie jakoś sobie go w miarę wspólnie wyobrażamy.
Myślę, że rodzinie zawsze jest łatwiej e, tak ze sobą razem docierać, nawet w kłótniach docierać do najdalszych celów.
Nawet w kłótniach.
Także miejmy nadzieję, że to się uda, ale wobec tego, skoro y, może rzeczywiście trudno jest oceniać to, co było, zechce pan y, troszeczkę zdradzić y, zakulisowych bądź też całkiem scenicznych y, tajemnic dotyczących zemsty, którą przygotowuje pan z naszym zespołem.
Hej, perełka! Waść mi jutro nie zaglądaj do blaszanki, bo by maści przypiekł grzanki. Jutro sztukę pokaż światu. Nie żałować mocium panie cynamonu i muszkatu i wszelkiego aromatu. Aby było jak należy. Masz do ryby szafran świeży i bakali pod dostatku. Niechże będzie dobrze, bratku.
Jakaś cyfra! Jaśnie panie, na pośrodku stołu stanie.
Mmm, chy, mmm, chy, Maciej Hanna. W górze serca, w dole wiwat, a z konceptem wszystko wszędzie.
Jaśnie panie, dobrze będzie!
Pani Urszulo, to jest znowu trudne pytanie. Z jednego prostego powodu. Teatr, jeżeli zaczyna komentować swoje dokonania, to zawsze rodzi się pewne podejrzenie, że coś, czegoś się nie dokonało i coś trzeba dopowiedzieć. Coś trzeba wytłumaczyć. Wszystko, co teatr wypowiada, to wypowiada w momencie podniesienia kurtyny. A poza tym to teatr powinien być trochę poza tym wielkim niemową, bo wtedy, wtedy widz przyjdzie, widz yy, oceni. Ja z natury rzeczy, może jestem jeszcze wychowany przez inne, te starsze pokolenie wykładowców, między innymi moim wykładowcą był nieżyjący świętej pamięci Karol Borowski, specjalista właśnie od Fredry. Wspólnie za, z Szyfmanem zakładali Teatr Polski w tysiąc dziewięćset trzynastym roku i niedawno mieliśmy uroczyste obchody osiemdziesięciolecia w Teatrze Dejmka w Warszawie. Tenże Karol Borowski uczył mnie Fredry. Uczył mnie y, okrutnie, prawie tresował. Ale po latach gdzieś, gdzie, gdy jest tam w zaświatach, kłaniam mu się głęboko i dziękuję za to, czego mnie, mnie nauczył.
Uważam, że obecność Fredry na scenie, a szczególnie w tym wyjątkowym roku tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim, czyli w dwusetną rocznicę jego urodzin, obecność Fredry jest absolutnie konieczna. Zemsta wydaje mi się komedią ze wszechmiar współczesną. Zespół, <clears throat> którym w tej chwili dysponuję tutaj w teatrze, jest zespołem bardzo młodym. Mam nadzieję, że ta zemsta będzie pełna temperamentu. Miarą temperamentu tych młodych, bardzo ambitnych aktorów. Natomiast wszystko, co autor chciał powiedzieć i realizatorzy chcieli powiedzieć, zobaczymy w momencie podniesienia kurtyny.
Bardzo dziękuję, panie dyrektorze, ale powiedział pan, że y, przedstawienia rozpoczynają się w momencie, kiedy y, podnosi się kurtyna i nie trzeba nic więcej dodawać, ani niczego tłumaczyć, ponieważ wszystko okaże się właśnie na tej scenie. I ja sobie pozwolę...
Może się okazać generalną klapą, to też jest, to, to ryzyko przyjmujemy zawsze.
Też bywa, też bywa. Mhm. Ono jest, myślę, wpisane w zawód każdego twórcy, to ryzyko właśnie, że nie do końca wszystko się uda. Ale ja wrócę do swojej dygresji. Otóż zaczyna się przedstawienie w momencie, kiedy kurtyna się podnosi, ale czy bywa i tak, że w momencie, kiedy kurtyna opada, to przedstawienie mimo wszystko się jeszcze nie kończy?
No tak, bywa tak. <laughs> Bywa tak.
Panie dyrektorze, ponieważ ja myślę, że <clears throat> to, co powiedział pan na temat zemsty, jest cenne bardzo i rzeczywiście powinno chyba wy-, wystarczyć naszym telewidzom.
Nie tylko, jeżeli pani pozwoli, to nawiązuję do pewnej tradycji, tradycji Teatru Jeleniogórskiego, ponieważ ten teatr zaistniał zemstą, kiedy w sierpniu czterdziestego piątego roku pani Stefania Domańska inaugurowała ten pierwszy polski sezon teatralny w Jeleniej Górze. I potem tak się składało, że gdzieś tak około dziesięciu lat, co te dziesięć dziewięć lat pojawiała się zemsta na scenie Teatru Jeleniogórskiego. Wydaje mi się, że to jest niesłychanie słuszne, ponieważ kolejne jak gdyby pokolenie jest zapoznawane z, z tym arcydramatem Fredry, jest po prostu pokoleniem wychowywanym na Fredrze. A uważam, że tak jak Francuzi mają swojego Moliera, Tak Polacy mają równie godnego i równie wielkiej wartości artystycznej yy, dramaturga, komediopisarza, jakim jest Aleksander Fredro.
Niewątpliwie i wydaje mi się, że należy to y, rzeczywiście każdemu pokoleniu młodych ludzi uświadamiać. E, I na koniec jeszcze, może troszeczkę, skoro nie chciał pan dokładniej do końca mówić o zemście, może zechce pan podzielić się planami, y, może nie tylko tymi, y, tym, co czeka nas do końca sezonu, ale może troszeczkę wybiegniemy w przyszłość i po wakacjach. Co nas czeka <laughs> w teatrze.
Pani Urszulo, pani żąda ode mnie artykułowania znowu moich marzeń.
Przepraszam bardzo, a to tylko dlatego, że ja przypuszczam, że okazję do rozmowy następną będziemy mieli nieprędko, zważywszy na zajęcia pańskie, nie chciałabym często nagabywać i stąd drążę, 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 <laughs> licząc na, na może dłuższe zwierzenia.
Pani mnie skłania, pani Urszulo, do tego, żebym się zobowiązał, że za dwa tygodnie znowu się spotkamy.
Będzie to wspaniałe, jeżeli tylko będzie pan miał czas.
No ale oczywiście, oczywiście dla pani zawsze znajdę czas, pani Urszulo.
Dziękuję bardzo.
Jeżeli chodzi o planowanie na przyszłość, znowu, te plany są uwarunkowane. Te plany mogą ulec odpowiedniej korekcie, no, z wielu, wielu powodów, a te powody znamy.
Wszystkich względów, które znamy, tak.
Natomiast na pewno, tak jak dwudziestego ósmego, czyli w ostatni dzień lutego będziemy mieli premierę, to drugiego marca rozpoczynamy próby Cyganów z Andaluzji Potockiego. Wydaje mi się to, ale przepraszam, to mnie się wydaje, że jest to, że może być to interesująca propozycja.
Mhm.
Zobaczymy, tu należy odpukać.
Mhm, mhm.
Jesteśmy wszyscy w teatrze przesądni. No, otóż jest to bardzo interesujący materiał. Tu zależy również od zespołu, od, <clears throat> od realizatorów. Pan Henryk Adamek i pan Wojciech Jankowiak jako scenograf będą realizatorami tego spektaklu. Wydaje mi się, że będzie można tutaj wykorzystać duże umiejętności tego zespołu, jeżeli chodzi o stronę wokalną, o umiejętności taneczne, ponieważ <clears throat> ten dramat będzie oparty w dużej mierze na starej muzyce flamenco hiszpańskiej.
I miejmy nadzieję, że będzie on dla, atrakcyjny dla naszego widza. A plany na przyszłość? Jedna rzecz, do której się zobowiązuję, no przynajmniej w chwili obecnej, że tak jak dotychczas półtora miesiąca to będzie okres maksymalny przygotowywania kolejnego, ko-, kolejnego utworu scenicznego, kolejnej premiery. Jest to naszą koniecznością, że po prostu dłuższe okresy nie pozwolą nam przeżyć. I dlatego będziemy się starali zaproponować te osiem dziewięć premier w sezonie. Mam nadzieję, że jeszcze w tym sezonie spotkamy się z panem Adolfem Welczkiem, który by rozpoczął próby po premierze Cyganów z Andaluzji, i z panem profesorem Janem Skotnickim, który realizował Kolędników w grudniu i który wystąpił do nas z bardzo interesującą propozycją. Tu nie chciałbym jeszcze tego ujawniać, ponieważ trwają rozmowy, ale jeżeli dojdzie do skutku ta propozycja, to miejmy nadzieję, że Teatr Jeleniogórski, zespół tego teatru wreszcie weźmie również udział czynny, nie tylko jako organizator, w Międzynarodowym Festiwalu Ulicznym. Co będzie we wrześniu?
Mhm.
Marzeniem moim jest, żeby, żebyśmy się wszyscy spotkali na jeleniogórskich spotkaniach teatralnych.
Dziękując panu za rozmowę serdecznie, panie dyrektorze, wierzę, że się spotkamy. Dziękuję bardzo.